Wczoraj właśnie słyszałam, jak pan mówił, że nie zna pan dziecka, który chce być politykiem, tylko strażakiem.
No co ty? A Kacper chce być politykiem.
A Kacper chce być politykiem.
Teraz próbujemy trochę coś zrobić z tym, z tą dostępnością Sejmu dla osób z niepełnosprawnościami. Szczerze, tak. Przecież o to porozmawiamy zupełnie szczerze.
Tak?
Gdzie panią boli najbardziej, gdzie są pieniądze wydawane nie tak? No i co tam u was słychać?
No, panie marszałku, mamy refundację na lek. Juhu!
Alleluja! Super, bardzo się cieszę.
Fantastycznie!
Bardzo się cieszę. I kiedy to y, ruszy?
No właśnie, jest taki mały problem, bo N F Z nie ma pieniędzy.
Mhm.
N F Z nie ma pieniędzy na leczenie dzieci. Kacper jest po kwalifikacji do leku, będzie teraz stawał na komisję do Warszawy. No i prawdopodobnie ją, no, no prawdopodobnie, na pewno ją przejdzie, ale w związku z tym, że lek jest drogi, no to szpitale też nie chcą jakby zakładać pieniędzy, żeby potem czekać nie wiadomo ile na zwrot.
Mhm. A jaki jest koszt tego leku?
Milion siedemset za cały rok.
Za? Mhm.
Ale tam wiadomo, że no, ta stawka dla szpitali będzie trochę niższa, natomiast ona i tak jest wysoka. I my się będziemy leczyć w Tychach.
Mhm.
No i w takim bardzo małym szpitalu.
Mhm.
No i tam będzie problem właśnie z tymi pieniędzmi.
To znaczy jest decyzja o refundacji, ale nie ma pieniędzy na refundację i w związku z powyższym szpitale mówią, jak będziemy wiedzieli, że będą pieniądze.
Tak. Tak. Znaczy, że będzie określona liczba dzieci na razie do leczenia, na przykład jedynka albo dwójka, jedno albo dwoje, natomiast reszta będzie musiała czekać, a ten lek możemy podawać tylko do, do zamknięcia płytek, czyli jak dziecko już przestanie rosnąć naturalnie, no to już potem nie można, więc każdy dzień tutaj jest dla nas na wagę złota, więc no chłopcy to tak do szesnastu siedemnastu lat, dziewczynki krócej, no bo szybciej zaczynają dojrzewać.
Mhm. Czyli do, do którego wieku można podawać? Mhm.
Więc Kacper ma jeszcze trochę czasu, ale już też nie za wiele.
Okej.
A są dzieci, które mają na przykład czternaście lat i one już w ogóle nie mają czasu. I ucieszyliśmy się, że wszystko to ruszyło do przodu z tą refundacją, bo walczyliśmy dwa lata.
Okej.
No i gdzieś to się wszystko, że tak powiem,
A ile dzieci będzie tym objętych? Mniej więcej ile jest dzieci z, z achondroplazją?
około dwusetki.
dwieście, tak?
Dwusetki, no
Czy wy się kwalifikujecie jako choroba rzadka, tak?
tak, tak. Nam dużo bardzo pomógł pan wiceminister Kos,
Mhm.
no i pani oczywiście minister Leszczyna.
Mhm.
No ogólnie jak się zmienił rząd po ostatnich wyborach, to jakoś to szybciej ruszyło. Także no.
Nasza minister, profesor Demkow też działała w tych chorobach rzadkich, zrobiła ten plan,
Tak, tak. Tak, plan chorób rzadkich.
plan chorób rzadkich.
Bo to są rzadkie choroby, jak sama nazwa wskazuje, ale bardzo ważne jest to, żebyśmy tych dzieci nie, nie przegapili po prostu w całym tym wielkim systemie.
No, ogólnie system zdrowotny w Polsce jest po prostu straszny.
No macie Państwo z nim dużo doświadczeń na pewno.
No my tak, my tak. Ale i tak nie mamy jeszcze jakiejś, nie wiem, strasznej choroby, bo są straszniejsze.
Mhm.
Myśmy się naoglądali w szpitalach, więc yy, dziękujemy Bogu, że to tylko achondroplazja, a nie inne trudności.
Mhm. A ta, w, w, w przypadku achondroplazji rozumiem, że jeżeli to leczenie wdroży się odpowiednio wcześnie, tak, to jesteśmy w stanie uzyskać dość znaczny postęp.
Tak. Tak. To znaczy, no ten lek też nie na wszystkie dzieci zadziała tak, jak ma zadziałać, ale jak się nie spróbuje, no to się nie będzie wiedziało, tak. Także my jesteśmy gotowi. Teraz właśnie dziesiątego kwietnia rozstrzygnięto konkurs, kto będzie leczył dzieci w Śląskim.
Mhm.
No i wygrał mały szpital w Tychach, malutki bardzo, i, i duży w Katowicach, dziecięcy. Więc dwa ośrodki na województwo śląskie. Wydaje mi się, że to jest trochę mało, ale lepsze to niż nic.
Mhm.
No, także jakoś tak do przodu. Ale Kacper chce być politykiem.
Jej, Kacper, naprawdę?
Wczoraj właśnie słyszałam, jak pan mówił, że nie zna pan dziecka, które chce być politykiem, tylko strażakiem.
No co ty? A Kacper chce być politykiem.
A Kacper chce być politykiem.
Ej, Kacper, nie wolałbyś być strażakiem? Naprawdę? A dlaczego byś chciał być politykiem? Co powiesz?
Bo jeszcze się wstydzisz? Wstydzisz się.
Bo politycy dużo gadają, nie?
Byliśmy w Sejmie, pana nie było. Znaczy był pan, był pan, ale pan y, powiedzieli, że pan nie przyjdzie do nas.
No, u mnie to teraz... A gdzie? Kiedy to było?
Rok temu. Ale potem pana dorwaliśmy w Tychach, właśnie wtedy.
Wiecie co, u mnie to jest... No, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No.
W... Ja czasem jak w Sejmie bywam, to mam też urwanie głowy, bo chodzę po różnego rodzaju tam zebraniach, wystawach, komisjach, tam jakieś...
A wtedy coś tam było z O N Z-em, jakieś otwarcie wystawy, czy, czy coś takiego.
A, może tak, może tak, może jakaś konferencja była.
Była, była. No, także przeleciliśmy tylko przez ten Sejm z panią przewodniczką.
Mhm. To zawsze w takich sytuacjach trzeba się wbijać do mojego sekretariatu, do pani Moniki albo do pani Eli i one już ogarną, już one do mnie się...
Ale tam pani dzwoniła, nasza przewodniczka, tak.
Tak, że to widocznie musiałem być jakoś mocniej wyjęty.
No i, i pani powiedziała, że pan nie zejdzie.
Może byłem jakoś mocniej wyjęty, ale teraz już...
Ale myśmy wiedzieli, że pana spotkamy w Tychach, więc...
To już teraz wiemy, już jesteśmy znajomymi, od razu się możecie wbijać po prostu jak do swoich.
<laughs> No, tak, tak.
Ale że Kacper chce być politykiem,
No widzi, widzi pan, teraz pan może powiedzieć, że zna pan dziecko, które chce być politykiem.
to już teraz znam.
No.
A do jakiej szkoły, Kacper, chodzisz?
W Dąbrowie Górniczej. A fajna szkoła? Koledzy fajni? No to dobrze. A koleżanki? No to też.
Nauczyciele też, nie? Je- jeszcze.
Nauczyciele to tam na końcu, to tam.
<laughs> Jeszcze fajnie, nie? Potem już zobaczymy, jak to będzie.
No ale to już jak ma karierę wybraną, sprecyzowaną, to już teraz będzie prościej, bo już przynajmniej wiadomo, że musi do rady szkoły, znaczy do samorządu uczniowskiego, później do rady osiedla pewnie.
Tak. Tak, on już wszystkich polityków ma wydrukowanych, gdzie kto gdzie siedzi w domu, także to jest...
Naprawdę?
Tak, to jest...
Nie, no to koniecznie musisz bić do Sejmu, to ja ci pokażę tam te wszystkie zakamarki jeszcze, wiesz. Mm. Zrobimy ci taką wycieczkę specjalną.
Widzisz? Masz to nagrane. <laughs>
A pani na pewno też działa w e, takich jakichś stowarzyszeniach sieciujących e, albo grupach sieciujących rodziców, prawda? Dzieci z chorobami e, rzadkimi.
Tak. Tak.
E, w, e, jak to wygląda od tamtej strony?
No.
Ten system, bo pani mówi, że beznadziejnie wygląda.
To... No beznadziejne, jak cały, cały po prostu, całe to wszystko. No, rodzice zbierają na, prywatnie na, na leki, właśnie też na to yy, Voxzogo zbierali. Komu się udało, to się udało. My nawet nie zaczynaliśmy, bo się baliśmy, że zaczniemy, a potem nie będziemy mieli skąd dalej wziąć i przerwane leczenie to też nie jest nic fajnego, więc czekaliśmy na tą refundację. Ech, no i co? No i się udało, a teraz znowu czekamy i znowu czekamy i tak to leci.
E, Rozumiem, rozumiem, gdzie jest problem. Znaczy problem jest w tym, że N F Z mówi, że nie ma pieniędzy. Ja jeszcze raz postaram się panią minister Demkow nacisnąć i zapytać w ogóle, co z tym, bo skoro jest decyzja, no to rozumiem, że decyzja jest też podejmowana na podstawie jakichś danych budżetowych. A skoro wydajemy na tą ochronę zdrowia te ponad trzydzieści miliardów więcej w tym roku, to rozumiem, że te pieniądze gdzieś się powinny znaleźć, tak? Bo jeżeli mamy, no powiedzmy dwa miliony, tak? Bo to więc jest ta kwota na dziecko rocznie, no to razy dwieście dzieci,
Tak. No.
no to mamy czterysta milionów, tak?
No. A, a z tego, co widać w telewizji, to naprawdę nasze podatki są tak nie wydatkowane po prostu nie tam, gdzie trzeba czasami, że aż to boli.
A gdzie panią najbardziej boli?
Gdzie są, gdzie są, tak?
No, szczerze, tak. Że to porozmawiamy zupełnie szczerze. Gdzie panią boli najbardziej, gdzie są pieniądze wydawane nie tak?
No, na przykład na, na telewizję polską, na przykład yy, z tego, co ostatnio czytałam, bo ja siedzę namiętnie na X-ie i czytam wszystkich posłów prawie, że no, mam takie hobby.
Mhm. O Boże. O Jezu, to, to my niedługo pani będzie musieli refundować jakąś terapię uspokajającą w ogóle, bo to, to ja w ogóle na X-a nie zaglądam, jak nie muszę, bo to zwariować można.
Terapię szokową. Tak, tak. Nie, tam czasami, czasami można się pośmiać, czasami można dostać wstrząsu.
Można, można, no.
<laughs> No, jak się czyta niektórych yy, właśnie polityków i to z wszystkich opcji, od lewa do prawa, po prostu ręce opadają.
Ale, ale właśnie, no, mogłoby być tych pieniędzy więcej na tą ochronę zdrowia. No nie oszukujmy się.
Bez wątpienia.
No,
A, a proszę mi powiedzieć, czego pani by chciała, jak pani marzy o przyszłości Kacpra, to czego by pani chciała dla Kacpra?
żeby był szczęśliwy, żeby był akceptowany. A propos, dzisiaj jest dzień walki z dyskryminacją osób z niepełnosprawnościami.
Mhm.
Żeby był akceptowany, żeby też się trochę zmieniło dostosowanie przestrzeni dla ludzi niższych, bo jak idę na przykład do lekarza i tam jest lada po prostu, gdzie mnie nie widać, ale to samo jest w Sejmie, w dziale przepustek, że musieliśmy podskakiwać.
Mhm.
No to żeby też było to dostępne jakoś w miarę normalnie.
Mhm.
No i co? No i żeby był tym, kim chcemy, go będziemy wspierać. Chce być posłem, niech będzie posłem. No.
Ja będę głosował.
<laughs> Ale pan nie z naszego okręgu.
A to się zaświadczenie wezmę i przyjadę. Przecież co to jest za problem? E, oczywiście, że będę głosował na Kacpra. Kacper, mogę na ciebie głosować? No to spoko. To, ale wie, teraz próbujemy trochę coś zrobić z tym, z tą dostępnością Sejmu dla osób z niepełnosprawnościami. E, w, robimy i nowe pętle indukcyjne w kolejnych salach i podjazdy. Ja mam asystenta, który jest na wózku, więc jak go widzę, jak go po niektórych miejscach wchodzi, w, wnosi Straż Marszałkowska, po prostu chłopy muszą go wziąć na tym wózku i schodzić po schodach. Musimy naprawdę sporo rzeczy pozmieniać i, i mam nadzieję, że jak następnym, nie wiem, czy się tak uda od razu, bo to jest państwo, tak? Jak jest państwo, no to teraz planujesz, a za rok będzie, ale że do końca kadencji już będziemy mieli ten Sejm zupełnie inaczej przystosowany do, do osób z niepełnosprawnościami.
Mhm.
Mam nadzieję.
No, przydałoby się.
A w tej sprawie zapytam panią minister Demkow, co, co, co zostało zrobione i gdzie jesteśmy z tymi płatnościami za, za ten lek.
No, myślę, że daleko.
Ale zobaczmy, zobaczmy.
Znaczy, no ja wierzę, że Kacper się dostanie w pierwszej turze leczenia, no bo on już musi, a... ale też szkoda dzieci młodszych, bo...
Na pewno dam znać. W, na pewno informację zwrotną pani ode mnie dostanie, gdzie, gdzie z tym jesteśmy, żebyście wiedzieli przynajmniej, gdzie jesteśmy i jak walczymy. No, to, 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 to na pewno trzeba będzie zrobić.
No, bo tam też mieliśmy, stowarzyszenie miało kiedyś spotkanie z ministrem Krasoniem też odnośnie tego leku, więc on też tam podziałał yy, fajnie.
Mhm. Mhm. No, no, nasz minister też przecież od pięciu lat pracujemy razem.
No, więc on też tak fajnie podziałał.
No. Kacper, dziękuję ci, że nie poszedłeś do szkoły, tylko przyszedłeś się z nami spotkać.
Pan mu powie usprawiedliwienie.
No, bo napiszę, nie ma problemu. To, to, no, naj, naj, <laughs> najprzyjemniejsza rzecz, możemy sobie zdjęcie zrobić, żeby było, że, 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 że przynajmniej jest potwierdzone, nie?
No. Pan mu napisze. <laughs> Tak, no. No.
No super, bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.